Grzegorz Miśtal, witam Państwa bardzo serdecznie w programie Prosto z Mazowsza. Dzisiaj jesteśmy w miejscowości Jawory Wielkopole w gminie Goworowo, a przyjechaliśmy tutaj, żeby spotkać się i porozmawiać z rodzicami dorosłych dzieci z niepełnosprawnościami, którzy walczą o ich przyszłość. Prowadzone przez nich stowarzyszenie Jesteśmy Betanią chce stworzyć tutaj dom, w którym ich dzieci będą mogły godnie żyć wtedy, kiedy tej rodzicielskiej opieki już zabraknie. Dzięki unijnemu wsparciu jest szansa, żeby to marzenie zostało zrealizowane. Jedyne, czego brakuje, to wkładu własnego, stąd apel, stąd ich wielka prośba o pomoc. I są z nami przedstawicielki stowarzyszenia Jesteśmy Betanią na czele z panią Anną Kujtkowską, prezesem tego stowarzyszenia. Witam bardzo serdecznie. Są z nami także no, oczywiście rodzice dorosłych dzieci z niepełnosprawnościami. Są także przedstawiciele urzędników, okoliczni mieszkańcy, przedstawicielki kół gospodyń wiejskich. No, cała taka ogromna lokalna wspólnota, lokalna społeczność, która wspiera stowarzyszenie i jego działania. Pani Anno, przypomnijmy, jakie były początki waszego stowarzyszenia? Jak narodziła się Betania?
W sumie to stowarzyszenie działamy już ponad 20 lat. I nasze początki to były takie skromne. Zaczynaliśmy w siedzibie zakrystii, można powiedzieć, a tak naprawdę domu parafialnego, gdzie była nas gromadka, bardzo mało osób. Znaczy większość to była z tych osób, bo już te osoby, które są tutaj, to prawie od początku były w stowarzyszeniu. I to cały czas się rozwija. Na ówczesnym etapie była prezesem pani Barbara Piasecka, która była prezesem około 15 lat i z przyczyn chorobowych oczywiście odeszła, więc to się zmieniło.
I w jaki sposób na co dzień pomagacie rodzicom i ich dzieciom z niepełnosprawnościami?
Znaczy tak, no głównie to zajmujemy się wszelakim takim wsparciem i fizycznym, i organizujemy turnusy rehabilitacyjne, spotkania integracyjne, warsztaty różnego typu, warsztaty rękodzielnicze typowo takie stworzenia mydełek, świec, aniołków, no i głównie to spotkania. Spotkania. Głównym naszym sztandarowym takim spotkaniem to jest Spartakiada Osób Niepełnosprawnych, gdzie już 11 się odbyło i to jest międzypowiatowa taka impreza, która była w zeszłym tygodniu. No i ogólnie to cały czas pomagamy w różny sposób. Gdy ktoś się do nas zwróci, to jesteśmy zawsze otwarci i gotowi do pomocy.
Kiedy postanowiliście stworzyć dom dla dorosłych osób z niepełnosprawnościami? Co was do tego skłoniło?
Potrzeby gminy, które stwierdziliśmy, dokonując analizy i diagnozy, że to po prostu wynika również z potrzeb pomocy społecznej, bo zadania pomocy społecznej są związane z realizacją dotacji celowych i zadań celowych, a mieszkania treningowe i wspomagane są zadaniem obowiązkowym gminy, które
Tak, ale tu przeskoczyliśmy troszeczkę dalej już do takich spraw logistycznych, a ja rozumiem, że u podstaw tego domu legł taki strach, taki wielki lęk rodziców dzieci z niepełnosprawnościami, co z nimi będzie, kiedy nas zabraknie.
Oczywiście, jestem mamą dwóch synów, którzy w tej chwili są w wieku 40 lat i opiekuję się nimi właśnie razem z mężem przez te 40 lat i oczywiście robimy to z chęcią, tak jak wszyscy rodzice, którzy opiekują się swoimi dziećmi na może trochę krócej, ale przecież jest to rola rodziców. Niestety jesteśmy już w wieku senioralnym, no i różnie może być.
I chodzi po prostu o to, żeby te dzieci mogły godnie, bezpiecznie żyć, no wtedy, kiedy z przyczyn naturalnych ta opieka rodziców po prostu się kończy, tak?
No, na tę chwilę, do tej pory było tak, że kiedy zabraknie tej opieki rodzicielskiej, to te osoby niesamodzielne trafiały do domów pomocy społecznej. Niemniej jednak nie jest to dobre miejsce dla nich, dlatego że są to osoby przeważnie jeszcze w średnim wieku. Jeśli jest to niepełnosprawność intelektualna, to są to osoby sprawne fizycznie, które mogą część obowiązków, część
W takich domach te osoby po prostu gasną.
gasną. Powiem drastycznie, zdarza się tak, że po kilku miesiącach też odchodzą z tęsknoty, z nieumiejętności radzenia sobie. Natomiast taki dom, który byłby w miejscu, gdzie tak naprawdę oni się tu wychowali, gdzie są wśród swoich, znają się, bo w stowarzyszeniu ciągle się spotykamy i to byłoby dla nich wspaniałe.
No, to byłby prawdziwy dom.
Właśnie, to byłby prawdziwy dom.
I dlatego bardzo, bardzo chcemy i robimy wszystko, żeby taki dom się udało stworzyć.
No i my dzisiaj w tym Państwu staramy się pomóc. Jak będzie wyglądał ten dom? Jakie mieszkania się w nim znajdą?
To są, według projektu mamy dwa mieszkania treningowe po 7 osób w każdym mieszkaniu treningowym i wspomaganym, bo to jeszcze rozróżniamy.
I wyjaśnijmy, co się kryje pod tymi nazwami.
Nie. Mieszkania treningowe to są dla osób czasowo, które będą w danym mieszkaniu, kierowane oczywiście przez Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej, a mieszkania wspomagane to są dla osób z głębszym upośledzeniem, gdzie osoby będą wymagały dużo więcej zajęć, żeby się nimi zajmować, poprowadzić nich, bo one nie są w stanie funkcjonować samodzielnie.
No i tu dochodzimy do tego, o czym pani chciała powiedzieć, to znaczy dlaczego ta zbiórka funduszy jest tak kluczowa właśnie teraz, właśnie w tym momencie.
Ponieważ jest to zadanie własne i obowiązkowe gminy realizacji tworzenia i funkcjonowania mieszkań treningowych i wspomaganych, które mają za zadanie właśnie to, żeby osoby w nim mieszkające po prostu się rozwijały, żeby umiały samodzielnie żyć, funkcjonować w społeczeństwie,
Tak, ale pytałem o tę zbiórkę. Dlaczego właśnie teraz?
bo jest taka potrzeba.
Pani prezes pomoże.
Znaczy tak, przede wszystkim to dzięki panu wójtowi otrzymaliśmy ten budynek, który już dawno nam chodziło po głowie, żeby można było go zaadaptować na mieszkania treningowe i wspomagane dla naszych dzieci, osób niepełnosprawnych. Więc tu dlatego właśnie bardzo...
Pani prezes, przecież jest Unia Europejska dała pieniądze i potrzebujemy pieniędzy na wkład. Dlatego ta zbiórka teraz.
Teraz zbiórka oczywiście, bo napisałyśmy projekt.
No to proszę to wyjaśnić.
Tak, oczywiście. Unia nam przekazała, znaczy przekazała. Napisałyśmy projekt, który zdobył ponad 4 miliony 250 tysięcy. Mamy pieniędzy z Unii, a teraz potrzebujemy 800 tysięcy wkładu własnego.
A no właśnie, o to mi chodziło.
Właśnie jest nam bardzo niezbędnie potrzebny, żeby te mieszkania tu powstały, żeby te dzieci miały swój dom, swoją rodzinę.
I ile już udało wam się zebrać? Ile wam jeszcze potrzeba?
Udało nam się około 100 tysięcy zebrać i to jest bardzo ciężko ta zbiórka, bo są licytacje na Facebooku, gdzie my non-stop staramy się w różny sposób pozyskać te pieniądze. Zbieramy również pod kościołami, prosimy o zbiórki pod kościołami. No i cały czas szukamy tych pieniędzy, a teraz liczymy na państwa, że po drugiej stronie też znajdą się osoby, które Nam pomogą w tym realizacji tego dzieła.
A co by się, nie daj Boże, stało, gdyby nie udało wam się zebrać tych pieniędzy na wkład?
Środki te po prostu przejdą na następną osobę, która czeka w kolejce za nami i ona po prostu będzie realizowała ten projekt. Jesteśmy już tak naprawdę tak bardzo bliziutko, blisko, jak gdyby już sięgamy ręką, że musi się udać.
Że musi się udać.
Już w tej chwili nie ma innego wyjścia.
My też wierzymy, że się uda, bo teraz też warto powiedzieć, że państwo już dużo tutaj zrobili, prawda? Bo przecież ten budynek był w opłakanym stanie i on wymaga kapitalnego remontu.
Tak, oczywiście, dzień dobry. W ogóle ten budynek był tak zarośnięty drzewami, że tu w ogóle mało go widać było. My żeśmy tu wszyscy sami odnowili, chociaż na dole te pomieszczenia, co by można było spotykać się, jakieś spotkania robić.
To już trochę uporządkowaliście.
No trochę, ale tylko dół.
Mhm, jasne.
<laughs> A góra jeszcze czeka na resztę pieniędzy.
Jasne. Oddajmy głos teraz przedstawicielom lokalnej społeczności. Proszę powiedzieć, jak na co dzień pomagają Państwo Stowarzyszeniu Jesteśmy Betanią?
No cóż, my jesteśmy Kołem Gospodyń Wiejskich, w którym również członkiem jest pani Anna Kujtkowska i pani Ania zawsze chętna do pomocy i zawsze na miejscu. I my tak samo staramy się na każdą inicjatywę odpowiadać. Jeżeli jest hasło kosimy trawę i grabimy, to przyjeżdżamy z dziećmi i też pomagamy. Staramy się w taki sposób. Staramy się szukać przedmiotów na licytację, żeby można było też w ten sposób wesprzeć. No i też licytujemy przede wszystkim, tak? Także każdą możliwą drogą próbujemy też wesprzeć to stowarzyszenie.
No właśnie, i co sprawia, że z tak ogromnym zaangażowaniem pomagacie, że tutaj w waszym regionie, no to jest takie, można powiedzieć, niemal pospolite ruszenie.
Bo znamy się wszyscy tutaj nawzajem i wiemy, jak ważna jest to sprawa, jak ważna jest to inicjatywa i że trzeba to po prostu dokończyć, żeby wszyscy mieli swój dom, tak? Żeby kiedy zabraknie rodziców, żeby jednak ta opieka i to towarzystwo, które się zna, było razem po prostu. A zresztą nie wiadomo, co nas też czeka w przyszłości, tak? To na to też trzeba zwrócić uwagę.
Czyli u was to słowo wspólnota, solidarność ze słabszymi, z osobami z niepełnosprawnościami, to nie jest slogan, tylko to jest po prostu realne działanie.
Myślę, że tak.
Dobrze, oddajmy teraz głos rodzicom dzieci z niepełnosprawnościami. Proszę nam opowiedzieć o swojej córce Martynie, jak wygląda wasze codzienne życie?
Dzień dobry. Codzienne życie, więc Martyna uczęszcza do SDŚ tutaj w Czarnowie, jest pod opieką pań opiekunek przez kilka godzin. Poza tym jest w domu, jak również korzysta z wycieczek, które tu są organizowane przez stowarzyszenie, z różnych wyjazdów i imprez <clears throat> dodatkowych.
Mhm.
Jeśli chodzi o
Porozmawiajmy o tym domu. Dlaczego ten dom jest wam tak bardzo potrzebny? Dlaczego tak bardzo jest potrzebny waszym dzieciom?
Dlatego, że obawiamy się, co będzie z naszymi dziećmi, gdy nas zabraknie po prostu. To jest taka prosta życiowa proza, prawda? Że nie wszyscy niestety nie mogą zostać pod opieką rodziny czy rodzeństwa, prawda, bo nie mają, albo będzie taka sytuacja, gdzie będą zmuszone po prostu, gdzie będą zmuszone do tego, żeby po prostu znaleźć sobie takie miejsce, a same nie poradzą sobie. Dlatego uważam, że takie mieszkania powinny być wspierane również specjalnym programem rządowym. Specjalnym programem rządowym, bo wiem, że istnieje taki program, ale tu chodzi o te mieszkania właśnie wspomagane, bo to są osoby z niepełnosprawnością intelektualną i tutaj powinien być większy nakład, na przykład poprzez wspieranie gmin, bo gminy zawsze mówią, że nie mają pieniędzy, prawda? Rząd powinien wspierać te gminy i poprzez samorządy przeznaczyć te środki docelowo na takie właśnie domy wsparcia.
No tak, bo to jest w interesie nas wszystkich.
To jest kropla w morzu. Te programy, które już istnieją, mieszkaniowe, to jest kropla w morzu potrzeb.
Jest z nami Marcin, jeden z podopiecznych Fundacji Jesteśmy Betanią. Marcinie, jak bardzo chciałbyś, żeby powstał tutaj u was taki dom, dom dla was właśnie, dla podopiecznych Fundacji Jesteśmy Stowarzyszenia Jesteśmy Betanią.
W sumie ten dom powstał, żeby byli na przykład cała ekipa z nami, żeby mieszkała, żebyśmy mogli się rozwijać, żebyśmy mogli razem wspólnie żyć.
Mhm. I czy to jest, można powiedzieć, że to jest marzenie twoje, twoich kolegów i koleżanek, żeby ten dom powstał?
W sumie to jest każdego marzenie.
Żeby mieć dom.
Tak. Żeby nie żyć samemu, jak rodziców zabraknie.
Mhm. I chciałbyś jakoś zaapelować, nie wiem, do naszych widzów, żeby pomogli wam w budowie tego domu?
No, przydałby by się pomóc.
Przydałoby się pomóc, tak?
Tak.
No to mam nadzieję, że państwo to słyszeli i że biorą sobie te słowa do serca. Drodzy Państwo, Stowarzyszenie Jesteśmy Betanią to jest cała ogromna taka wspólnota, no, tworzona tutaj przez okolicznych mieszkańców. Jest z nami też pani wolontariuszka, proszę tutaj bliżej do mnie, która pracuje w zespole pomagającym stowarzyszeniu gromadzić fundusze. Proszę powiedzieć, jak Państwo to robią, bo ja wiem, że Państwo stają na głowie, że Państwo dwoją się i troją, żeby te pieniądze pozyskiwać dla stowarzyszenia.
Tak, staramy się. Licytacje ruszyły, zbiórka pieniędzy i licytacje na Facebooku ruszyły 4 listopada. W tej chwili mamy 7 miesięcy. No i sukces, miesięcznie przybywa nam około 10 tysięcy, więc w tej chwili pasek to jest 40% planowanej kwoty, bo to była kwota zbierana na dokumentację, to co tutaj Panie przygotowywały wniosek unijny. W tej chwili mamy 80 tysięcy. Cały czas dochodzą nowi wolontariusze, bo też tutaj nie wszyscy są ze stowarzyszenia, ale też przyłączają się. Ciągle otrzymuję dodatkowe wiadomości, informacje. Każdy chce się dołączyć, każdy chce swoją cegiełkę dołożyć. Pieczone są ciasta. W okresie wielkanocnym przygotowywane były palmy wielkanocne. Panie tutaj ze stowarzyszenia i nie tylko jeździły po okolicznych targach, sprzedawały te palmy. Sprzedawane były też mydełka, były robione warsztaty. Część właśnie mydełek i świeczek była robiona tutaj na miejscu w Jaworach przez właśnie osoby niepełnosprawne, przepraszam. I później przeznaczone były właśnie na cel charytatywny, na licytację. Więc bardzo serdecznie wszystkim dziękujemy za to wsparcie dotychczasowe. No i oczywiście bardzo prosimy o jeszcze, tak, o włączanie się. Jeżeli ktoś jeszcze o nas nie słyszał, to zapraszamy na naszą stronę facebookową. A jeżeli ktoś słyszał i już nas wsparł, ale chwilowo nie miał czasu, a może nie ma czasu, to też jesteśmy tutaj administratorkami, jest nas tutaj w sumie 5, prężna ekipa, jesteśmy chętne do pomocy, więc wystarczy dać znać, my odbierzemy rzeczy, przekażemy je dalej, opiszemy, nie ma problemu. Jeżeli ktoś chce zostać anonimowy, szanujemy decyzję, nie musimy tutaj też z imienia i nazwiska wymieniać, więc...
Jasne. Te licytacje są nie tylko stacjonarnie, ale tak samo w internecie, więc nawet jak ktoś mieszka daleko, a chce wam pomóc, to też jest taka szansa.
Tak, oczywiście one są w internecie, trwają 3 dni. Tutaj miejscowa społeczność bardzo się włączyła, przedsiębiorcy, są tacy, którzy zrobili to jednorazowo, więc przypominamy się i zapraszamy jeszcze. Są tacy, którzy cyklicznie wystawiają nawet sami, więc bardzo dziękujemy i zapraszamy do dalszej współpracy, bo jednak koszty są ogromne i pieniądze są po prostu bardzo, bardzo potrzebne.
I my oczywiście przyłączamy się do tego apelu. Jest z nami pani też, proszę tutaj do mnie, która jest, można powiedzieć, przedstawicielką tutaj lokalnego samorządu. Proszę powiedzieć, jak lokalny samorząd angażuje się ogólnie w pomaganie osobom z niepełnosprawnościami, w tym także Stowarzyszeniu Jesteśmy Betanią.
Stowarzyszenie zgłosiło się do pana wójta, przedstawiło swoją potrzebę, swój pomysł. Oczywiście cel szczytny, więc decyzja oczywiście była pozytywna. Samorząd wspiera to poprzez programy dla niepełnosprawnych.
Panie wójcie, tutaj czapki z głów wszyscy zdejmujemy, kłaniamy się nisko, że nie mamy, ale niektórzy mają, że pan ten budynek przekazał Stowarzyszeniu Jesteśmy Betanią.
Stowarzyszeniu ten budynek z tym pięknym tutaj zapleczem, piękny ogród, ładna zieleń, tak, blisko do Narwi. Programy są takie wspierające poprzez konkurs ofert, bo niepełnosprawni mogą zgłosić się do konkursu i dofinansowanie otrzymują na turnusy. W ten sposób.
No dobrze.
Rozmawialiśmy o postulatach też, prawda? Jakie byłyby wasze najważniejsze postulaty skierowane do rządzących, skierowane do decydentów? Co się powinno stać, żeby osobom z niepełnosprawnościami i ich rodzinom żyło się lepiej?
Myślę, że zależy to, na jakim etapie rozwoju jest dziecko i jego rodzina. Dlatego, że jeśli to są małe dzieci z niepełnosprawnościami, to przede wszystkim powinna być trafna diagnoza i odpowiednio dobrana terapia, żeby pomóc temu dziecku osiągnąć możliwie najlepszy poziom rozwoju. Natomiast jeżeli to już są dzieci dorosłe, tak jak nasze dzieci, to wtedy jest potrzeba przede wszystkim takiego wsparcia, no, tak, żeby wsparcia.
Pomoże pani prezes.
Wsparcie, chodzi o to, że dorosłe dzieci są zostawione same sobie. Więc nie mamy wsparcia już, bo kończy się pewien etap w życiu dzieci i naszych dzieci i nie ma nic oprócz rent socjalnych, które one posiadają. Więc tu potrzebujemy, żeby ktoś jeszcze bardziej się tym zajął, bardziej opieka wytchnieniowa, asystent, żeby to było bardziej nagłośnione. W naszym tutaj gminie jest, przyznam się szczerze, bardzo mało osób korzysta z asystencji, bo jest maksymalnie może 5-7 osób, które korzysta przy naszych niepełnosprawnych, gdzie my widzimy te potrzeby, gdzie jest bardzo dużo, co najmniej 50, 60.
Czyli tych potrzeb jest dużo, ale na pewno rząd, władze centralne powinny wspierać powstawanie takich domów dla dorosłych dzieci z niepełnosprawnościami. Na koniec, króciutko, powiedzmy, gdzie możemy znaleźć informacje o zbiórce i jak każdy z nas może was wesprzeć.
Znaczy mamy różne sposoby, mamy zrzutkę na, już ja to pokażę, jest, mamy zbudujmy dom, który kocha, tak jak rodzice. Jest to zrzutka dedykowana właśnie na nasz wkład własny, żebyśmy mieli pieniądze na te mieszkania.
Czyli zrzutka.pl i tam wszelkie informacje znajdziemy na temat tego, jak wam pomóc.
Lub oczywiście jesteśmy Betanią na Facebooku lub na naszej stronie internetowej. Też są bardzo, wszystko można o nas zobaczyć i przepisać.
Bardzo, bardzo dziękuję Państwu. To było wyjątkowe spotkanie, rzeczywiście wyjątkowa rozmowa. Zbudujmy wspólnie dom, który kocha tak jak rodzice. To nie tylko hasło zbiórki, to apel o solidarność, bo przyszłość tych, którzy sami o nią nie zawalczą, zależy dziś od naszej empatii, od naszej wrażliwości, od naszych działań. To był program Prosto z Mazowsza. Bardzo dziękujemy Państwu za uwagę. Do zobaczenia.